SportArena.us. Paweł Kuliński, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam na błyskawiczne podsumowanie środowych wydarzeń sportowych na naszym fanpage'u sportarena.us na Facebooku. Polecam również nasz YouTube channel, a to podsumowanie zaczynamy od Mistrzostw Europy do lat 21. Biało-czerwoni podopieczni trenera Michniewicza rozegrali drugie spotkanie na tych mistrzostwach. Pierwsze sensacyjnie, jak pisano, wygrali z Belgami 3-2. Drugie, no też chyba sensacyjnie, a nawet mega sensacyjnie, wygrali z Włochami 1-0 po bramce Bielika. Sporą część tego meczu biało-czerwoni musieli się bronić, co nie zmienia faktu, że robili to mądrze. Czy mieli trochę szczęścia? Tak, no ale jak to mówią, szczęście sprzyja lepszym. Szał radości po meczu, ten szał możecie zobaczyć na naszym fanpage'u, zarówno z boiska, jak i z szatni, no ale jest się z czego cieszyć. Zawodnicy reprezentacji Polski są o tyle od awansu do kolejnej rundy Mistrzostw Europy i od zapewnienia sobie olimpijskiej kwalifikacji. Czapki z głów. Trzeba teraz najlepiej wygrać albo zremisować, albo też czekać na wynik drugiego spotkania grupowego, ale tym raczej nie powinni się podopieczni trenera Michniewicza przejmować. Powinni robić po prostu swoje. Jak widać, wychodzi im to w nieprawdopodobny sposób i w nieprawdopodobnym stylu. To ostatnie grupowe spotkanie odbędzie się w sobotę, początek meczu o godzinie 2 czasu chicagowskiego. Pozostajemy przy piłce nożnej, ale przenosimy się do Francji, gdzie rozgrywane są Mistrzostwa Świata Pań. Wczoraj bezpośredni awans z grupy D zapewniły sobie Anglia i Japonia, natomiast my żyjemy już dzisiejszym meczem pomiędzy Amerykankami a Szwedkami. Obie drużyny mają komplet punktów po dwóch kolejkach. Dzisiaj w ostatniej kolejce oba zespoły rozegrają bezpośrednie spotkanie. Zwycięzca zajmie pierwsze miejsce w grupie. Zmieniamy dyscyplinę, wracamy na tę stronę oceanu i czas na MLB. To Cubs <laughs> tym razem wygrali w derby Chicago. Ponownie na Wrigley Field rozegrano drugie spotkanie, krótkiej, bo dwumeczowej serii i po porażce tym razem Cubs wygrali 7-3, ale myślę, że warto słów kilka poświęcić temu spotkaniu, które rozpoczęło się dość nieprawdopodobnie. Naprzeciwko siebie stanęli pitcherzy Giolito, najlepszy pitcher MLB, i doświadczony Lester. Lester zaczynał. Pierwszy rzut, home run i pierwszy punkt dla White Sox. Na szczęście Lester wybronił ten inning, tak więc Cubs mieli tylko jedno oczko straty i pojawił się Giolito. Pierwszy rzut, pierwsze uderzenie Schwarbera, druga baza, później nagle były trzy bazy, pojawił się Contreras, uderzył, po raz trzeci w karierze Grand Slam, 4-1 dla Cubs. Cubs już nie oddali prowadzenia, dość powiedzieć, że ponownie Contreras pokonał Giolito, uderzając kolejnego home runa, później jeszcze Bote uderzył home runa. Tak więc Cubs wygrali to spotkanie 7-3. Jest to o tyle ważne zwycięstwo, że przy wczorajszej porażce Milwaukee Brewers Cubs wrócili na pozycję lidera w grupie i mają pół meczu przewagi nad drużyną z Milwaukee.
Pozostajemy na tej stronie oceanu, ale zmieniamy na zakończenie dyscyplinę. Czas na WNBA, kolejny mecz Sky, kolejny wyjazdowy, tym razem w Nowym Jorku z Liberty i kolejna wygrana, to czwarta z rzędu wygrana zespołu z Wietrznego Miasta. Tym razem 91-83 nad Liberty w Nowym Jorku. Świetne spotkanie rozegrał cały zespół, 50% skuteczności z gry, robi rzeczywiście wrażenie. 7 na 19 trójek, wynik nie jest imponujący, ale naprawdę dobry. Poza tym dobrze w zbiórkach, sporo asyst, niewiele błędów. Vandersloot świetnie zagrała na rozegraniu, zdobyła 25 punktów. Do tego dwucyfrowym wynikiem zakończyły tę rywalizację również Parker, Quigley, a także DeShields. Tak więc kolejna wygrana Sky, piąta już w tym sezonie i czwarta z rzędu, a to oznacza, że Sky umocniły się na pozycji wiceliderek w konferencji i zajmują również w tej chwili, podobnie jak przed tym spotkaniem, drugie miejsce w całej WNBA. Zapraszam na nasz fanpage sportarena.us. Polecajcie go, udostępniajcie nasze materiały. Polecam również nasz YouTube channel. Możecie nas także zobaczyć i posłuchać na portalu amerykapopolsku.com i na fanpage'u facebookowym Ameryka po Polsku. Pięknie Wam dziękuję, pozdrawiam. Dzisiaj z pochmurnego i deszczowego Chicago, ale będzie lepiej, tak przynajmniej twierdzą synoptycy. I to już jutro. <laughs> Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć. I pamiętajcie, dzisiaj jest czwartek, jutro piątek, weekendu początek. Hej!